Pasuje w tym roku wszystko. Wracamy na tor.
Rzeczywiście zaczyna siąpić deszcz. Zawsze się zastanawiam nad tym określeniem zawodników normalny tor, czyli co? Czyli przez cały sezon w Lesznie był tor nienormalny? O, coś chyba nie tak to chciał ująć Jurica Pawlic, a nasz reporter wysłał na tor w pierwszym inauguracyjnym wyścigu Sławka Dudka. Jechał Patryk, a Sławek, tata Patryka, pomaga mu, a i owszem, w parkingu. 67-47 w dwumeczu finału dla Unii Leszno. No i czy Zielonogórzanie są w stanie przełamać się, powalczyć tutaj o jak najkorzystniejszy rezultat, dostarczyć kompletowi publiczności blisko 25-tysięcznej rzeszy już moknących kibiców większych emocji i także Państwu przed telewizorami. Wyścig numer 5. Hancock, Baliński, Dobrucki, Kołodziej przy prowadzeniu Unii 16-8, taśma w górę. Hancock z pierwszego pola wygrywa start, on jest pierwszy po zewnętrznej. Kapitalnie napędził się Janusz Kołodziej. Kołodziej jest pierwszy, już odjeżdża niczym ekspres Hancockowi, a teraz Amerykanina atakuje po zewnętrznej Damian Baliński. Baliński czy Hancock? Hancock jeszcze otwiera ten atak, jedzie troszeczkę szerzej, tak jakby chciał trafić na tę ścieżkę, którą chce jechać Baliński. Baliński czy Hancock? Nie liczy się w walce o punkty Rafał Dobrucki. Gdzieś tam znalazł miejsce Baliński, ale znów przyblokował go Greg Hancock. Hancock ciągle przed Balińskim, daleko w przodzie mknie Janusz Kołodziej, a my emocjonujemy się kapitalną walką Balińskiego z Hancockiem. Hancock już znalazł się na tej ścieżce, którą mknął bardzo szybko, doganiając go Damian Baliński. No i teraz odjeżdża Leszczynianinowi, ale to niewiele w tym spotkaniu zmienia, bowiem ten wyścig przegrywają znów Zielonogórzanie. Tym razem jednak nie podwójnie, a tylko 4-2. No ale 4-2 oznacza, że przewaga Unii rośnie w tym spotkaniu już do punktów 10. Zwycięża Janusz Kołodziej, 2 punkty Hancock, 1 Baliński, bez punktu Dobrucki, 4-2 dla Unii i 20-10 po 5 wyścigach.
Odwrócili się polami startowymi Damian Baliński z Januszem Kołodziejem. Tym razem Janusz Kołodziej był po tej zewnętrznej części toru. Dobrze wyszedł ze startu. Wydawało się wizualnie, że jest na równi z Gregiem Hancockiem, ale jednak Amerykanin mocniej wyłamanym motocyklem po wewnętrznej części toru jednak wyhamowywał prędkość w swoim motocyklu. Janusz Kołodziej wręcz przeciwnie, złapał tą Wilgotną, osypaną część nawierzchni i mało wyłamanym motocyklem po prostu przeleciał obok wszystkich zawodników i cały dystans przez 4 okrążenia jechał tą samą ścieżką i tylko powiększał przewagę. A ta walka z tyłu o te dwa punkty faktycznie była bardzo ostra. Greg Hancock mocno blokował Damiana Balińskiego z każdej strony. Nie było to łatwe zadanie, aby obronić się przed tymi atakami, bo Damian jednak tutaj na tym torze zazwyczaj poczyna sobie w tym sezonie bardzo dobrze, obierał dobre ścieżki, jednak Greg Hancock dwa razy mocno, dosyć ostro traktując Damiana Balińskiego, zablokował skutecznie.